Dzień dobry Państwu. Na dzisiejszym spotkaniu w Galerii tysiąc jeden drobiazgów chciałbym Państwu opowiedzieć o zegarkach samochodowych. Nie chodzi mi o tych wszystkich zegarach, które znajdują się na tablicy w samochodzie, ale te, które wskazują nam czas, ponieważ no, jak Państwo się zdążyliście już zorientować, bardzo lubię opowiadać o zegarkach i no, mam tutaj troszeczkę materiału, żeby Państwa w ten temat wciągnąć. Jednym z pierwszych zegarów takich samochodowych, które znajdowały się w moich zbiorach, to już jako chłopiec tutaj gdzieś grzebiąc u dziadka w biurku znalazłem taki zegarek. No i oczywiście okazało się, jeszcze wtedy dziadek mi zdążył opowiedzieć, że jest to firma Kienzle niemiecka i jest to zegarek, który się znajdował w samochodzie osobowym przed wojną u mojego dziadka, ale ponieważ złamało się tutaj to ramię do nakręcania, to trzeba było wstawić w ten samochód inny zegarek, a ten jako sprawny, ale nie do przymocowania znalazł się w biurku i dzięki temu nie mamy już tego samochodu, ale mamy, jakby to powiedzieć, w pamiątkach rodzinnych zegarek, który, który znajdował się w samochodzie przed wojną u mojego dziadka. Zresztą jest to wiodąca firma robiąca zegarki i tu proszę zwrócić uwagę, na przykład charakterystyczne, ta tarcza jest jasna, czyli wskazówki są ciemne i dobrze to widać. Oczywiście, oczywiście kolejnym takim zegarkiem jest też firma V D O, taka też niemiecka, która charakterystycznie właśnie robi takie zegarki samochodowe. I tu mamy odwrotnie. Tu proszę zwrócić uwagę, że są jasne wskazówki, a ciemna tarcza. I ponieważ y, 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 samochód miał swoje oświetlenie tablic, y, które były specjalne takie magnetowe żarówki, które oświetlały, to tu proszę zwrócić uwagę, z, po, z boku są takie okienka i tędy dostawało się światło, które pozwoliło kierowcy zobaczyć, którą ma godzinę. Charakterystyczne dla tych zegarków jest to, że są to zegarki ośmiodniowe, ponieważ bardzo często zegar, y, y, który był w samochodzie, był nakręcany tylko wtedy, kiedy się tym samochodem jechało. A często te samochody były tak zwane niedzielne, czyli jechało się z nimi w niedzielę do kościoła i nakręcając ten zegar raz na osiem dni, ten zegar nie stawał, czyli to są zegary ośmiodniowe. Oczywiście, jak to bywa, we Francji jest inaczej troszeczkę i proszę zobaczyć, tu jest ładny zegar ośmiodniowy samochodowy, gdzie można sobie też tutaj nastawić czas, nakręcić go przy pomocy tutaj tego pokrętła u góry i to jest też zegar, który był przymocowany do deski rozdzielczej w samochodzie, ale jak się dużo jeździło samochodem, to były, samo-, były zegary, myślę, że troszeczkę tańsze, które były czterodniowe i tutaj też proszę zwrócić uwagę, piszę cztery dni, a na poprzednim było osiem dni. I teraz jeżeli ktoś codziennie jeździł tym samochodem, to Wiadomo, taki zegar, który dłużej chodzi, jest wyposażony w lepszą, droższą sprężynę, więc myślę, że taki czterodniowy zegar był troszeczkę tańszy. No ale w każdym razie jest to nadal zegar, który pokazuje czas. Oczywiście te zegary są w większości mechaniczne. Tu już jest taki z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych zegar, który już tutaj ma znak Opla, ale też jest Kienzle i też jest ośmiodniowy. To jest to zegar, który oczywiście można tutaj nakręcić tym pokrętłem, ale ma oczywiście zasilanie już elektryczne i jest w środku żaróweczka, która oświetla tą tarczę. No, jest to zegar, który no, bardzo mi się podobało, bo jest tutaj znak Opla, więc bardzo znanej oczywiście i popularnej marki. Ale właśnie rozmawiałem z kolegą, który ma Porsche i mówi, że on ma identyczny w samochodzie, czyli myślę, że jest to taki zegar, który może być zakładany do różnych marek samochodów, ale trzeba przyznać, że porównując ten pierwszy zegar od mojego dziadka i ten tutaj na przykład, to one się tak w zasadzie dużo nie różnią, a najważniejsze jest to, że są, że są mechaniczne, czyli można je normalnie nakręcić. Oczywiście tutaj jest następny zegar, który już ma tą inną zasadę działania, czyli jest to zegar amerykański i on ma w środku elektromagnes i taką zwornicę zębatą i on jak jest podłączony do prądu, to chodzi. Jak prąd jest wyłączony, to już ten zegar przestaje chodzić, nie można go nakręcić, żeby, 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 żeby powiedzmy sobie chodził niezależnie, czy samochód jest włączony, czy nie, czyli musi być na stale pod, na stałe podłączony do akumulatora, musi być cały czas, jakby to powiedzieć, w sieci i wtedy będzie chodził. Ale trzeba przyznać, że też bardzo ciekawe wzornictwo, bardzo ciekawie tu rozwiązane i oczywiście z boku specjalna żarówka, która oświetla tarczę, żeby było można w nocy widzieć, która jest godzina. Jeżeli chodzi o zegary firmowe, no to ten zegar akurat dla mnie jest o tyle ciekawy, że też oprócz oczywiście o tych wszystkich normalnych funkcji, które posiada, ma tutaj napis Ford, a ponieważ mam przyjemność na giełdę jeździć Fordem Transitem, no to jest to, jakby to powiedzieć, firmowy zegar i na pewno tego typu zegary były montowane tylko w samochodach firmy Ford. I co jest dziwne, ten zegar można nakręcić i jeszcze chodzi, a w moim Fordzie już przestał chodzić, czyli te nowsze zegary nie są takie trwałe. Miłośnicy motoryzacji naszej polskiej na pewno pamiętają, Żuk, Nysa, Warszawa, Autosany były tego typu zegary. To jest zegar też mechaniczny, który się taką fajną, proszę zobaczyć, taką fajną dźwignią się nakręca i wtedy on też na pewno parę dni Chodzi. Tu oczywiście można zmieniać te godziny, przestawiać i tak jak w innych są dodatkowe gniazda, w które przychodziły żarówki do mm, oświetlenia tej y, tarczy samej zegarowej, żeby nawet jak jest ciemno w kabinie samochodu, można było zobaczyć, która jest godzina. No trzeba przyznać, że jest to już stateczny, taki bardzo klasyczny, duży y, y, zegar. No i na pewno musi być w samochodzie trochę miejsca, żeby, żeby tego typu zegar zamontować, ponieważ są tam też potrzebne inne zegary. No i może na koniec chciałbym pokazać chyba jeden z młodszych tutaj rzeczy, co prawda też wyprodukowany, wyprodukowany w Niemczech przez firmę Kinsley. Jest to, jest to normalny tutaj wskaźnik prędkości. Tu oczywiście mamy kilometry na godzinę. Tu mamy oczywiście przebieg kilometrów, a tu na środku jest zegar i ten zegar nam mówi, y, która jest godzina, a jednocześnie informuje kierowcę, że tyle i tyle godzin jedzie. A gdyby kierowca się zapomniał i miał na przykład pracodawcę, który chciałby kontrolować, co ten y, kierowca w tym czasie robił, to oczywiście mamy tutaj kluczyk, możemy to otworzyć i tu proszę zobaczyć, jest po prostu normalny tachograf, gdzie jest normalna tabliczka, y, taka specjalna taśma i na niej można zaznaczyć, o której godzinie samochód z jaką prędkością jechał. Czyli to, co mamy teraz tak głośno tutaj na ten temat mówione, że wszędzie mamy radary, mamy jeździć wolno, mamy jechać nie za długo, mamy odpoczywać i tak dalej, to wszystko mamy zawarte w tym jednym urządzeniu i jest to też bardzo ciekawy samochodowy, tablicowy zegar. Także y, mamy dzisiaj w większości w samochodach wmontowane już fabryczne zegary i nie możemy w nie ingerować, ale te zegary, które Państwu tutaj pokazałem, są z okresu, kiedy właśnie można było sobie dodatkowo wyposażyć samochód y, w zegar czasowy lub ewentualnie, tak jak tutaj w przypadku Forda, czy w przypadku tutaj tej dużej y, jakiejś ciężarowego samochodu, można było to sobie tutaj wyposażyć. No tutaj właśnie akurat spojrzałem kątem na ten zegar i tutaj pisze Baujahr, czyli kiedy to było wykonane. Jest to maj tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, czyli to urządzenie jest starsze ode mnie, czyli już naprawdę klasyfikuje się do antykwariatu. Bardzo uprzejmie dziękuję.